Elo, elo, z tej strony Igor i dzisiaj gram w Minecrafta wyszukanego z moją siostrą Mają. Ona się schowała, ja odeszłem. Przyznam się, to jest mój świat z moją siostrą, którego budowałem na Creative'ie. Ale teraz gramy bez Creative'a, więc dobra. No to więc idę ją szukać. Tu jest. No to więc ona się schowała, a ja wychodzę ją szukać. Nie wiem, od czego zacząć. Może pójdźmy może tutaj. Bo tu jest takie fajne miejsce do schowania się. Chodźmy może tutaj ją znaleźć. To jest wioska. Kurde, się robi ciemno. Tu jest jakieś coś. A, dobra. To chodź. O, do zamku może się schowała. Może tu jest w zamku. Chodźmy zobaczyć. Nie wiem, tu jest jakieś coś. O, tu może. To jest fajne nawet. O, jest! Jest! Teraz szuka. Dobra, ona już tam liczy. Ja pójdę tu do zamku się skitram. Tu do zamku pójdę. Będę patrzę. O! O, i tu będę. Ona tu jest. Ciekawe, czy znajdzie mnie. Mam nadzieję, że nie, bo chcę wygrać. A gramy właściwie to o nic. O nic gramy. O, idzie, idzie, idzie. Nie, nie, nie. Kurde, idzie i tu. Nie! Ona tu idzie. Że mnie nie zauważy. Ona mnie nie widzi. <laughs> Ale ślepota. Ona jest ślepa. Dobra, tu szukam.
Szukam! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wyślij to. 8, 9, 10, 11, 12, 30, dobra, szukam. Na pewno się nie schowała gdzieś tutaj. Bo jakby się schowała tutaj, nie? Ja nie wiem. Ej, bez kitu, że w zamku się schowała, w drugim, ale nie wiem, czy on jest dokończony. Nie byłem widziałem. Ale zobaczmy. Nie, no nie ma jej na szczęście. Może zobaczmy tam. Aby gdzieś tu była. W drzewie na pewno nie, bo ona by nie pomyślała o jakimś drzewie, żeby się schować. Tu chyba też nie. Tu chyba też nie. Ale jeszcze wejdę zobaczyć. Nie ma, no. Może się schowała. Na górę pandy nie poszłaby. O, to jest bramka. Tu gdzieś może. Nie ma jej. W domku! W domku co to jest? Co to jest? Po co to jest w ogóle? A to co to? No może się to schowała. A zapomniałem wam powiedzieć zasady. Ale no to tak. Zasady są takie. Nie wolno się zakopywać. Nie wolno się zakopywać i tyle. I nie można iść poza platformę. No, poza to, bo... No, poza ten cały... Poza ten cały teren, na którym jest wszystko zbudowane. Ty, nie ma, nie ma. Na szczęście. Dobra. To są... Ej, na balkonie! To może być.
Nie ma jej. Ej, gdzie ona jest? Bo jej nie ma tu. Nigdzie na razie. Tu może będzie. Ty, nie ma jej. Ej, ja nie wiem, gdzie ona jest. Serio, nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, chodźmy na dół. O, przecież tu może. Ale ona by chyba zamkła za sobą drzwi. Ty, nie ma, nie ma. Na szczęście. Kurde, nie ma jej nigdzie. Tu? Przecież. 5 lat później. Dobra, ja już wiem, bo dała mi trochę podpowiedzi i ona jest chyba w hotelu. Wejdźmy tu i zobaczmy, bo szczerze to nie wiem, ale podpowiedziała mi, że tam jest dużo pomieszczeń w tym środku. Są schody. No to więc pomyślałem tak akurat o hotelu. Bo no tam już przecież byłem w zamku. Gdzie indziej? Patrzcie. Hotel. Ja chyba no 100% jest tutaj. Tu nie ma jej. Szkoda. Tu wejdę. Patrz, jakie widoki na całą wioskę. Tu też jej nie ma. Mam nadzieję, że ona będzie gdzieś wyżej. Znaczy, musi być. Jaki głupek. <laughs> Jak ona stąd wyskoczyła? Ona tak po prostu? No to nie zabiło? Pół serduszka. Siema. Szukasz. Się idę skryć. Szuka już. Szuka. Pójdę tu. Chowaj się za to. Albo nie za to. Tu. O. Tu jej na 100% nie znajdzie, bo ona nie jest taka. O kurde, to stoi.
Tu idzie tu. Szukaj już. Nie. Dupa. Nie no. Zabiję ją. Nie no, ale... Czekajcie, załatwię jeszcze raz, żebym się schował. Dobra, mam kolejną szansę. Żeby ją teraz fajnie wykorzystać. Pójdę tu. Co to jest? Albo nie. Ja mam pomysł. Szybko, szybko, szybko. Nie. Tylko ona mnie znowu znajdzie, bo nie może. O, teraz. Nie no. No i szuka. Hop, hop. Jest. Udało się. Tak, to ona mnie w ogóle nie znajdzie. Teraz to. Teraz to może. I ja mogę na mapie przecież sprawdzić, gdzie ona jest. Ona jest tam. Bo tam. Ona wyszła do domku chyba. Chyba wyszła do domku, ale nie wiem. Bo jestem w takiej... Bo ja jestem obok teleportu do Netheru. Jestem tam obok bramki. Takiej pajęczyny. Wiecie, czemu tak powiedziałem? Ona tu stała przed chwilą, ona tu przybiegła. Ona tu przybiegła. Specjalnie, żeby podsłuchiwać, gdzie ja jestem. A specjalnie jeszcze powiedziałem. Żeby nie było, to specjalnie. Kopię się jeszcze raz. Jeszcze głębiej.
Bo ja wejdę tu przecież. Kurde. Tu ja wejdę. No i teraz to na górze, teraz to mnie nigdy nie znajdzie. Jeszcze raz. O proszę. Teraz nie ma szans. No patrzcie na to, no nie ma szans, żeby ona mnie teraz znalazła. Nie ma szans w ogóle. Zobaczę, gdzie ona jest. Kurde, jest blisko. Jest... O, ty, widzę ją. Widzę ją. Ja ją widzę. Ona jest prawie obok mnie. Widzę jej nick. Ej, ale dobrego miałem pomysłu w ogóle. A znowu tu przyszła przed chwilą. Ja nie mogę. Ona myśli, nie? Że ja jej nie widzę, jak ona to w ogóle przychodzi, nie? Ona myśli, że nie, w ogóle jej nie widać. Ej, ona się rusza. Ej, to jest pomysł. To jest pomysł. Ona idzie stąd chyba. Kręci się tu obok. Ale mnie tu nie ma. Czekajcie, powiem. Dobra, ja jej podpowiedziałem trochę, gdzie ja mogę być. A ona dalej stoi w miejscu. No, podpowiedziałem jej, gdzie ja jestem, bo pokazałem jej, w jakim obrębie jestem. I da się ruszać, to ona stoi w miejscu. A wy wiecie oczywiście, gdzie ja jestem. Czekajcie, teraz to wykorzystam. Nie, a jednak żartowałem. No poszło, widziałem, jak ona szła. Jak... Uff, głębiej się jeszcze wkopię. Nie. Ale jak coś, to uzgodniliśmy sobie tak, że można się wkopać, ale trzeba zostawić jedną dziurkę no jedną dziurkę, że jakby jedną dziurkę jakiegoś bloku. Dobra. Musiałem coś robić. Musiałem się zakopać, bo ja chciałem przegrać tego. Oszukałem? Patrz, patrz, ona tu stoi. Patrz, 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 ona tu stoi. Nie. Ślepa.
Nie, nie, jak ja mogę trollować. Ona nie wie. Ona nie wie, ona o niczym nie wie. Ona nie wie o tym. Nie, ja nie mogę, ja nie wierzę, ja nie wierzę w tym, ja nie mogę z nią. Ona jest po prostu nie wiem, ona nie wie, co się dzieje. Ona nie wie, że ja tu jestem. No bo używam shifta oczywiście.
Jesteś na niewidce.
No serio, nie jestem na niewidce, ja jestem obok ciebie. Dobra, ona nie wie, że jestem obok niej. Ona myśli, że ja niewidki używam. Nie, jak ona się tu wykopie, nie? Nie, nie kop tego. Nie kop tego. Nie, proszę cię, nie kop. Nie, ona to kopie. Nie. Ja jej to... Ona nie wie, co się dzieje. Jej tam postawiłem bloka. Teraz, teraz, teraz. Nie, nie mam. Jej powiedziałem, wykopię ten blok, to mnie znajdzie, że ja tu ucieknę. Dziękuję, do widzenia. <laughs> Ja zakopię. Nie, masakra. Masakra. Nie wiem, co się dzieje. Nie, ja nie mogę z nią. Dobra, to już będzie koniec, bo powiedziałem jej, żeby się wykopała raz do góry i mnie zobaczy. I debil. Po prostu debil. No weź! Dobra, to by... Nie, ona nie wie. Nie, nie, T U. Stój w miejscu. Czekaj. Dobra, to my się widzimy jutro. I pa!